Siedzę sobie spokojnie z poranną kawą, jak widzicie, bez makijażu, totalny luz, przeglądam telefon, patrzę na ofertę od Oriflame i nagle bum! Takie coś, takie zaskoczenie. No i muszę się z Wami tym podzielić, bo nie byłabym sobą, gdybym Wam nie przekazała takich nowinek z samego rana. Oriflame po prostu oszalało. Wczoraj skończyła się, jak wiecie, jedna świetna promocja, a dziś wchodzi kolejna petarda. pięćdziesiąt procent na wszystko. Tak, dokładnie pięćdziesiąt procent na wszystko. I jak to zobaczyłam, to aż mnie zatkało i trzyma mnie jeszcze do tej pory. Yy, aż mam ciarki na ciele, bo ceny no po prostu są wow. Black Friday w katalogu szesnastym to jakiś kosmos. Nic, tylko przeglądać, wybierać, wrzucać do koszyka i kupować ze swoimi cudownymi rabatami. A najlepsze jest jeszcze to, że większość z Was ma od firmy trzydzieści złotych w portfelu i Wasza płatność będzie niższa o tą kwotę. Także ja nie wiem, jak tu się <laughs> nie ekscytować z rana. To jest ten moment, dziewczyny. Tak dobrej oferty to dawno nie było. Na koniec tylko pamiętajcie, spieszcie się, bo niektóre produkty znikają jak ciepłe bułeczki w najlepszej piekarni. Także ja lecę wybierać swoje y, ulubione produkty i robić zamówienie, żeby coś mi czasem nie umkło. <laughs> Także miłego dnia, pozdrawiam.